Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i Już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć procentów, promili i ułamków. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. I od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że całość w matematyce to jeden. I ta jedynka jest tutaj kluczowa. jeden to sto procent, jeden to tysiąc promili. I co jeszcze warto wiedzieć? Że połowa to pięćdziesiąt procent, półtora to sto pięćdziesiąt procent, ćwierć, czyli jedna czwarta, to dwadzieścia pięć procent. I byłoby super, gdybyście jeszcze wiedzieli, że trzy czwarte to siedemdziesiąt pięć procent, a jedna piąta to dziesięć procent. I tutaj mamy powiązanie procenty i promile razem. jeden procent to dziesięć promili. Zresztą widzimy, że tu mamy sto, tu jest tysiąc, czyli jest to o dziesięć razy większe. Stąd ta dyszka tutaj. I jak chcemy to zrobić w drugą stronę, to jeden promil to jedna dziesiąta części procenta. A najlepiej narysować sobie taki diagram, że mamy liczba to ta jedynka, procent to sto, a promil to tysiąc. I na podstawie tego jesteśmy w stanie sobie wszystko rozrysować. Na przykład, że z liczby na procent jeden, żeby stało się stówką, no to wymnażamy razy sto. A jak chcemy z liczby od razu przejść do promila, to z jedynki ma nam się zrobić tysiąc. No to wymnażamy razy ten tysiąc. A jak chcemy z procentu na promil, to tu jest sto, to sto razy co? To tysiąc razy dziesięć. A w drugą stronę mamy bardzo podobnie, tylko że dzielimy, czyli z promila na procent będziemy dzielić na dziesięć, z procentu tutaj na liczbę będziemy dzielić przez sto. A jak chcemy z liczby na promil, to dzielimy przez tysiąc. Przejdźmy zatem od razu do zadań. Zamień podane ułamki i liczby mieszane na procenty. No i żeby tutaj był procent, to wymnażamy razy sto procent. Przesuwamy wtedy przecinek o dwa miejsca, dwadzieścia trzy procent. Tutaj już wszędzie dokładnie tak samo. Przesuwamy przecinek o dwa miejsca.
Nie musicie tego oczywiście zapisywać, wystarczy o tym pamiętać, że przesuwamy o dwa miejsca przecinek. Tutaj przecinek jest oczywiście za liczbą, czyli będziemy mieć tysiąc czterysta procent. Natomiast gdy mamy ułamki zwykłe, to sobie tutaj zamieniamy. Możemy sobie skracać. jeden, dwadzieścia, trzy razy dwadzieścia to sześćdziesiąt procent. Tutaj natomiast zamieniamy sobie to na liczbę mieszaną. dwa razy cztery to osiem, dodać trzy, jedenaście czwartych. Skracamy sobie na dwadzieścia pięć i wymnażamy razy jedenaście, dwieście siedemdziesiąt pięć. Ale także można to było zrobić tak. Mamy dwa i trzy czwarte, to dwa i to na ułamek dziesiętny, siedemdziesiąt pięć. I tak jak w przypadku podpunktu A, przesuwamy przecinek o dwa miejsca. To teraz tutaj wymnażamy sobie razy sto i będziemy mieć na cztery, to tutaj dwa, tutaj dwadzieścia pięć, pięć razy dwadzieścia pięć to sto dwadzieścia pięć, na dwa to sześćdziesiąt dwa i pół. Wymnażamy sobie razy sto, skracamy zero i jeszcze dwudziestkę z dychą. Otrzymujemy tutaj trzydzieści pięć. Na ułamek niewłaściwy mamy tutaj jeden razy dwadzieścia pięć to dwadzieścia pięć, dodać trzy, dwadzieścia osiem dwudziestych piątych, stówka, jeden, cztery, no i dwadzieścia osiem razy cztery to sto dwanaście. Tutaj też można było to zrobić inaczej. Zamieniamy sobie to na ułamek dziesiętny. sto dzielone na dwadzieścia pięć to cztery, razy trzy to dwanaście. I wtedy mamy sto i dwanaście, albo zróbmy najpierw tak. I z tego nam się robi sto dwanaście procent. trzy drugie Tu jedyneczka, tu pięćdziesiąt. trzy razy pięćdziesiąt to sto pięćdziesiąt procent. Tu natomiast mamy ułamki nieskracalne i możemy sobie to robić w dwojaki sposób, że na przykład wymnożymy sobie to razy sto, albo najpierw zamienimy sobie to na ułamek dziesiętny. I tak będzie prościej. Czyli bierzemy sobie jeden dzielone na trzy. W jedynce trójka nam się nie mieści, czyli robimy zero. Tutaj dopisujemy sobie wtedy zero. W dziesiątce trójka mieści nam się trzy razy, trzy razy trzy to dziewięć. Odejmujemy i zwróćcie uwagę, że jesteśmy od razu w tym fragmencie. Czyli będziemy mieć zero przecinek trzy, trzy i tak dalej. Czyli mamy trzy w okresie. To możemy sobie tutaj zapisać, że to jest zero, trzy, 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 tak dalej, razy sto procent, czyli będziemy mieć około trzydziestu trzech przecinek trzydziestu trzech procent. To teraz pięć szóstych, pięć dzielone na sześć, wiadomo, nie mieści się, tu przecinek, tutaj zero. W pięćdziesięciu szóstka mieści nam się osiem razy, osiem razy sześć czy sześć razy osiem to czterdzieści osiem, bo wtedy nam się to rymuje. Tutaj dwa, zero, w dwudziestu szóstka mieści nam się trzy razy. Odejmujemy i znów jesteśmy na tym etapie, więc to będzie nam się już tutaj powielać. Czyli mamy zero przecinek osiem, trzy, trzy, trzy i tak dalej. No to zapisujemy sobie zero przecinek osiem, trzy, trzy, trzy i tak dalej razy sto procent to około osiemdziesiąt trzy przecinek trzydzieści trzy procent. Tutaj mamy ten ułamek i jedynka z przodu. Nie musimy tego wyliczać, będzie to jeden przecinek trzy, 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 trzy razy sto procent to około stu trzydziestu trzech przecinek trzydziestu trzech procent. Trzech jedenastych tutaj nie mamy, no to lecimy. trzy dzielone na jedenaście, nie mieści się, tu przecinek, tu zero. W trzydziestu jedenastka mieści nam się dwa razy, dwadzieścia dwa. Odejmujemy, jest osiem, mieści nam się siedem razy, siedemdziesiąt siedem. Odejmujemy i zwróćcie uwagę, że jesteśmy tutaj w tym miejscu.
Czyli znów byłoby tu. Z tego wyliczyliśmy dwójkę, z tego wyliczyliśmy siódemkę, czyli to jest okres tej liczby. Czyli tutaj znowu będzie dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem. No to my tu mamy zero przecinek dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem razy sto procent i będzie to około dwudziestu siedmiu przecinek dwudziestu siedmiu procent. Tutaj mamy jedną całą, to na pewno będzie jeden przecinek i dzielimy sobie jedną dziewiątą. jeden na dziewięć, nie mieści się, zero, zero, mieści nam się raz. I zwróćcie uwagę, że mamy jedynkę, czyli od razu jesteśmy w tym fragmencie, czyli to będzie jeden, jeden. Razy sto procent to około stu jedenastu przecinek jedenastu procent. Co jest większe? I podpunkt A. Możemy sobie policzyć to dwojako. Dla tych, którzy lubią w ułamki zwykłe i dla tych, którzy nie lubią i widzą od razu, że jedna czwarta to jest zero przecinek dwadzieścia pięć. Jedno i drugie wymnażamy sobie razy sto procent. Tutaj jedyneczka dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć procent. Tutaj przesuwamy przecinki o dwa miejsca, dwadzieścia pięć procent. Z tej strony było dwadzieścia trzy procent. No to więcej jest tutaj i otwarty dzióbek w tą stronę, bo to jest taki otwarty dzióbek ptaszka, który zawsze otwiera dzióbek w tą stronę, gdzie jest więcej. Mamy czterdzieści pięć procent, a tu mamy dwie piąte. To już tak raczej trudno zamienić od razu na ułamek dziesiętny. Zresztą nie będziemy się z tym męczyć, bo tu jeden, tu dwadzieścia, dwa razy dwadzieścia to czterdzieści procent, czyli znów tu mamy więcej. jedna trzecia, trzy, trzydzieści procent. Jeżeli ktoś wie od razu, jakie jest rozwinięcie dziesiętne okresowe jednej trzeciej, no to luz, a jeżeli nie, no to liczymy. Bo to i tak najpierw musimy się pobawić w ten sposób, że w jedynce żadna trójka nam się nie mieści, zero. Tutaj dopisujemy zero do dołu. W dziesiątce trójek mieści nam się trzy, trzy razy trzy to dziewięć. Odejmujemy i zwróćcie uwagę, że jesteśmy od razu w tym miejscu. To oznacza, że tu jest rozwinięcie dziesiętne trzy, trzy, trzy i tak dalej. Czyli tu jest zero. Napiszmy sobie, że to będzie trzydzieści trzy i tak dalej. No i razy sto procent. Czyli mamy trzydzieści trzy przecinek trzydzieści trzy procent, a tutaj jest trzydzieści. Czyli dzióbek otwarty ponownie idzie w tą stronę. Ok, no to mamy D.
Jedna piąta pewnej powierzchni, no to lecimy jedna piąta razy sto procent. Tu jedynka, tu dwudziestka, mamy dwadzieścia procent, a tutaj dwadzieścia pięć procent. No to więcej jest tutaj. Ok, tutaj mamy dwie trzecie, to skoro jedna trzecia to zero przecinek trzy trzy trzy, to dwie trzecie to jest zero przecinek sześć sześć sześć, bo dwa razy więcej. Zatem my tu mamy jeden przecinek sześć sześć razy sto procent i będziemy mieć sto sześćdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt, i uwaga, tu jest sześć sześć sześć, czyli zaokrąglenie jest tak procenta, a tu mamy sto sześćdziesiąt, no, czyli tu jest więcej. Hop. pięć czwartych czy czterysta procent. Tutaj nawet nie trzeba tego za bardzo liczyć. Ok. I będziemy mieć tak. Tutaj powinna być w ogóle F-ka. Do tego zacznijmy. O. I mamy tak. pięć czwartych. Ile w piętnastu mieści się nam pełnych czwórek? Mieści nam się tutaj trzy całe i trzy czwarte. A tutaj mamy czterysta procent. To znaczy, że musielibyśmy mieć tutaj ponad cztery, żeby mieć tutaj więcej. Więc tu jest oczywiście więcej, ale zamieńmy to sobie na ułamek dziesiętny. Przepraszam, na procent. Czyli wymnażamy to sobie razy sto procent. Tutaj mamy jeden, tutaj mamy dwadzieścia pięć. Wymnażamy sobie jeden razy dwadzieścia pięć i z tej strony mamy trzysta siedemdziesiąt pięć procent. No to jak mówiłam, musi być mniej. Zamień na ułamki i w całym podpunkcie mamy promile. Ja jestem zwolenniczką zamieniania na ułamek dziesiętny, jeżeli w zadaniu nie jest napisane, na jaki ułamek mamy zamieniać, bo z dziesiętnymi jest po prostu mniej roboty. Bo jeżeli na przykład tak jak tutaj, jeżeli przesuniemy tutaj przecinki, to pięćdziesiąt sześć i dziesięć tysięcy będzie nam się skracać przez dwa, potem kolejne dwa albo od razu na cztery, jak wolicie. A jak zamienimy sobie na ułamek dziesiętny, to nie musimy się tym zajmować. No to tak, jeżeli mamy promile i zamieniamy na ułamki, to dzielimy na tysiąc, czyli przesuwamy przecinek o trzy miejsca w lewo. No to tutaj mamy zero przecinek zero zero siedem. Tutaj będziemy mieć zero przecinek czterysta siedemnaście.
Tutaj będziemy mieć zero przecinek zero zero pięćdziesiąt sześć, tutaj zero przecinek zero zero i zero dwa, a to będzie jeszcze więcej. Musimy tutaj dodać jeszcze trzy miejsca po przecinku, czyli będziemy mieć raz, dwa, trzy i zero, zero, osiem. Jeżeli jednak tak bardzo chcecie na ułamek zwykły, no to jest bardzo podobnie. Do licznika wskakuje nam to, co tutaj mamy, do mianownika tysiąc. I tak dalej, i tak dalej. Ale zwróćcie uwagę, co na przykład stanie się w tym przypadku, że będziemy mieć osiem milionowych. I tutaj należy wiedzieć, że osiem na osiem to jeden, a tysiąc na osiem to sto dwadzieścia pięć. Czyli będziemy mieć jedną i sto dwadzieścia pięć tysięcy w mianowniku. Ok, zamieniamy na promile, czyli wymnażamy tym razem razy tysiąc. No to będziemy przesuwać przecinek w prawo. I mamy tutaj cztery promile, tutaj dwadzieścia sześć promili, tu już sto trzydzieści promili. Tutaj zapiszmy sobie, że wymnażamy razy tysiąc. Skracamy sobie dwa zera i piątkę z dychą, czyli tu jeden, tu dwa, trzy razy dwa to sześć. Tutaj zrobimy sobie tak samo. Skróćmy sobie po zerze i teraz może skróćmy tu sobie przez pięć, czyli będzie tutaj pięć, a tutaj będzie dwa. Czyli będziemy mieć tak, siedemnaście razy dwa to trzydzieści cztery. Ok, to oczywiście miał być tysiąc, to będziemy mieć trzysta czterdzieści, a z tego zostało, zostało nam pięć. No to w takim razie będziemy tutaj mieć sześćdziesiąt osiem promili. Zamień na procenty. I tutaj dzielimy po prostu przez dziesięć, ale jak to sobie wykminić? Otóż, jak mamy jakiś ułamek i zamieniamy na procenty, to wymnażamy razy sto procent. Jeżeli zamieniamy na promile, To wymnażamy razy tysiąc promili. I możemy sobie to podkreślić, że mamy tak na tutaj dwa zera. Czyli to z tym mamy dziesięć. Ale my to robimy z promili, czyli z czegoś, co jest mniejsze, na procenty, dlatego my tutaj dzielimy na dziesięć. Także tutaj mamy cztery przecinek czterdzieści dwa przecinek pół procenta, tutaj jeden przecinek sześć, bo przesuwamy po prostu przecinek o jedno miejsce w lewo. I tutaj trzy przecinek dwadzieścia pięć procenta. I teraz tutaj w jedno miejsce, czyli cztery dziesiąte procenta, a tutaj nam się zwiększy o jedno miejsce po przecinku, czyli zero przecinek zero sześć, czyli otrzymujemy sześć tysięcznych procenta. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.